To kochani, dzisiaj Sandra mm, się ożeniła jej z chłopakiem. No jej chłopakiem, ale... No i kupiłam sobie, no po prostu nie mówcie, że kupiłam sobie nowy dodatek, ale tak sobie kupiłam. No to po prostu to w ogóle e, dzisiaj ona się ożeniła Sandra jej chłopakiem. Tu był gdzieś jej chłopak, który był. Dobra, to czekajcie. Zaczynamy. No dobra. Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Rezerwacja? Tak, tak, tak. Dobrze, proszę. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Mm. Ja to masz. Yy, skąd ten pan ma butelkę? Powiedzcie mi. Skąd ten pan ma butelkę? Mm, a, nie wiem. Nie, ja też nie wiem. O jest. Mm, my poprosimy najdroższy stolik, jaki jest. Wow. Czyli sobie chodź tu. Zostało. Mam pomysł, dam jej to. No dobrze, to tak. Tak. No idę, idę. Ale siądę sobie tu. Ja. Dobra. Postawię na chwilę tu sobie. Mm. Okej. Ale fajnie to jest. Czekoladowa gałka.
Nie. Kelner, kelner. Tak, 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 tak. E, ja poproszę mm, jakąś sałatkę. Czy jest? Tak, jest, jest, jest. Ja poproszę pizzę kiełbasą. Ja bardzo lubię kiełbasę. Ja poproszę to samo, to ona. Dobra, dobrze. Zobaczymy się na... Już wreszcie jestem. Dzień dobry, dzień dobry. Co to jest? A, to było to gorące. Tak, tak, tak. Dzień dobry. Mam zamówienie. Sałatka. Mhm. I jeszcze pizza z chlebem. Chlebem tego młodego, ty co zrobił. No dobra. No i jeszcze... No i jeszcze na deser mi jeszcze nie mówili coś tam. Ale słodziak! O. Hej. To róbcie tą pizzę. Do... Dobra, róbcie to, ale ja nie chcę super. No to ja się jedzę. Hej, umyjesz te naczynia? Tak, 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 umyję, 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 tak umyję, umyję, umyję te naczynia. Aha, dobrze. Nawet szefowa jest szefowa. Ciekawe, kiedy będzie ta szefowa.
Już jestem. Cyfrową. E, tak, tak. Co mam zrobić? Gotować się danie. Gotowa mi. Dobra, kolejne cztery. Kolejne ale mogę zasadzić. Ale się tam boję. Sadzę. Oni robią pytania. O, dobra. No nie chcę robić tego dania, co po prostu nie. Poprosimy tego młodego. Dobry pomysł. No, dobry pomysł. Młody, chodź tu. I, idę, idę, idę. Idę, idę, idę zostało. E, zrób nam, nam danie. Takie pizza. Dobra. Dobra, to pizza. Mm. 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 O! To chyba taka pizza. Dwa chyba takie pizze. Chyba tam raz, dwa. Papryczka chili. Ale fajna pizza. Byłam. Teraz kolejna. Gotowa. Nie, to na talerz, to przepraszam. Na talerz młody. Nie wiem, co to młody.
Ale pani kolejna sałatka. Ser. Mm. Ser. Daniel, gotowe. Wróć na swoje miejsce. Dobrze, dobrze, dobrze. Koniec. Gotowe, tak. Ach. To pizza kiełbasą do kiełbasą. Muszę dać tu na ten talerz. Nie, tu nie. Jeszcze tego. Zakrywka. Zakrywka gotowa. Może to. Idę dalej. A no dobra, to nie. Sobie zjadę. Zobaczymy się na drugim piętrze. Zapomniałam, dodajcie subskrypcję i dzwoneczek. No i łapkę w górę. Ktoś. Jak chcecie takie, takie filmy, no to dajcie dużo łapeczek w górę. Zamówienie. Zamówienie. Dziękuję.
Dla mnie. To zrobiłem. A czekajcie tu na chwilę. Tak, tylko zrobiłam coś. Mm. Dobrze. O. Mm. Mm. Mm, ale dobra, ale dobra pizza. Wiem, wiem. Gdzie jest moja pizza tu? Mm. Nie. Synku! Co się stało? Co się stało, synku? Synku, pomocy! Ej. Dobra, to proszę, synku, tylko z wodę. Tylko pożar! Gaśnica! Gaśnica! Da mi wodę lepiej. Okej. Co, co to było, proszę pana? Um, ja nic nie zrobiłem, proszę pana. To była... To, chili to było. Proszę pana. Zapraszam. Umieścić tej pakiet. Proszę bardzo. Jest to... Okej. Okej. Nie. A gdzie jest to, ale to... Czekajcie tu.
Mm. Już mi jest lepiej. O, o, pierścionek! To dla mnie? To dla mnie? Tak. Dzieje. Tak, kocham was. Ja zawsze będę nosiła ten pierścionek. A no dobrze, co pani chcą? Co pani chce? Mm. Smacznego. Dobrze. Tym. O Jezu. O Jezu, co się stało? Zawiadomić tamtego. Ciekawe, co się stało. Teraz spotkamy się na dole. Mm. Może lu- jutro, kochani, czy dzisiaj też nagram taki odcinek, gdy Sandra idzie do kina, ale jej się po prostu jej się nie spodobało i ona, no i coś tam policja przyszła do, złodzieje przyszli do jej domu. No i jestem, mm, nie wiem, co tam jest. To papa. Pa. To papa, kochani. Oglądajcie mnie częściej.